Z upadku i win. W górę serca, wstały świty, w Polsce cudny maj, blask ozłocił już gór szczyty, wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę, moc. Tylko trzeba trwać na wschodzie, od świtu po noc. Niechaj z wieży biją dzwony, jak jest wielki kraj, niech na wszystkie głoszą strony. Wiwat 3 maj.
O godzinie 11 w szczelnie wypełnionej sali poselskiej Zamku Królewskiego rozpoczęły się obrady. Panowała uroczysta cisza. Marszałek Stanisław Małachowski wzruszonym głosem otworzył posiedzenie Sejmu, które miało ustanowić nowe prawo, nową konstytucję dla Polski.
Za oknami sali sejmowej, jak okiem sięgnąć, głowa przy głowie, lud warszawski. Wszystkie ulice w pobliżu zamku wypełniły się rzemieślnikami, przekupkami i biedakiem ludzkim. Kto żyw, spieszy na zamek.
A na zamku, po odczytaniu projektu konstytucji, król Stanisław August Poniatowski wstał ze swego miejsca i zwrócił się do zebranych posłów i publiczności. Powiedział.
Nikomu bardziej nade mnie nad tym projektem zastanawiać się należy. Idzie mi bowiem o zachowanie najdroższego klejnotu, co jest własności narodu. Nie dla siebie życzę konstytucji, lecz dla dobra i ocalenia Polski. Doprowadź więc, godny marszałku sejmowy, dzieło dzisiejszego końca, abym wiedział, czy mi dzień dzisiejszy mam kłaść między szczęśliwymi, czy też zapogardzać ojczyzną moją.
Parę godzin później król w otoczeniu posłów i dostojników przy biciu dzwonów skierował się do warszawskiej katedry. Tam nastąpiła uroczystość zaprzysiężenia uchwalonej konstytucji. Marszałkowi królewskiemu towarzyszył wlatujący tłum mieszkańców stolicy.
Co w sobie piękno ma i mądrość wielką, co w sobie ducha zawiera potęgę, nie zginie w dziejów zapisany księgę, przetrwa wiek czasu, zmianę przetrwa wszelką.
Choć raz serce zrozumienie i życie, czy to uda się wzruszyć głosami. Myśli głębokie nie zaginą ślady, wieki przechodzą piękne jej odbicie.
I do narodu duszy, jak stygmaty, jako pieczęcie i moc na dnie Boża, by przez istnienia wiodąc w bezdroża, wlała weń własnej siły zdrój bogaty.
O myśli wielka, o narodu chwało, co plon wydałaś po nędzy wiekowej, znów twój dzień święci, wielki dzień majowy, dziś, kiedy słowo ciałem nam się stało.
Wisława Szymborska. Gawęda o miłości do ziemi ojczystej. Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem bić, z dala od stresów i pocieszek. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie kupić, o blasku kroplach mieć nie je, o blasku słońca nic nie mówić.
Jakiej miłości brakło mi, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za krótko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie. I jeszcze żyje cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w górze lasu.
Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Przedstawimy teraz prezentację multimedialną ukazującą okoliczności uchwalenia Konstytucji 3 maja, przygotowaną przez pana Marka Biesiadę.
Konstytucja 3 maja, uchwalona w 1791 roku przez Sejm Wielki, była pierwszą w Europie, a drugą na świecie ustawą zasadniczą, w której zastosowano ideę trójpodziału władzy, opracowany przez francuskiego pisarza politycznego Karola Monteskiusza.
W Rzeczpospolitej sprawowano rządy parlamentarne. Wszystkie znaczące sprawy państwa podejmowano na Sejmie. Przez okres od XVI do drugiej połowy XVIII wieku w państwie nie poczyniono żadnych znaczących reform, które usprawniłyby jej funkcjonowanie.
W okresie saskim Rzeczpospolita powoli do przeżywała ostatni okres swojego rozkwiatu i anarchii. Następował upadek jej znaczenia politycznego i doszło do realizowania wojskowa i gospodarczej. Z dawnej świetności Jagiellonów pozostały tylko rekwizyty, renesansowe rezydencje, barokowe pałace, magnacki przepych, zbudna szlachecka złota wolność i nie mające już pokrycia w rzeczywistości przekonanie o potędze najjaśniejszej Rzeczypospolitej. August III, przebywający najczęściej w Dreźnie, traci znaczenie w kultury. Zwalczył magnackie bordele. Doktryny magnackiego republikanizmu Polska nierządem stoi głosiła, iż Rzeczpospolita bez króla, bez silnej armii, dworom cesarskiemu miło książę i naszą szczęśliwość i spokojność nieodmiennie zachowa. Polityka neutralności, wyrzeczenie się wszelkiej ekspansywności, naiwna wiara w uszanowanie zasad przez sąsiednie mocarstwa święciły triumfy, a kraj stawał się polem rywalizacji obcych interesów i mocarstw.
W 1765 roku, jeszcze przed właściwymi rozbiorami, Austria zajęła na Warszawę Białowieski wzgórzu Podhale. 3 lata później Białowieski pierwszy rozbiór. Prusy otrzymały północną część Wielkopolski, Warmę oraz Pomorze w granice Prusy. Austria zabrała południową część Małopolski do linii Wisły i Zatoki Zbrucza, zaś Rosja zagarnęła granice wschodnie rubieże Rzeczypospolitej leżące za Świnoujściem.
Król Stanisław August Poniatowski wykorzystał sprzyjającą sytuację do przeprowadzenia gruntownych reform w państwie. Zwołanie Sejmu Wielkiego było możliwe dzięki dobrej sytuacji międzynarodowej, w której Rosja zaangażowana była w wojnę z Prusją i Szwecją. Nastąpiło osłabienie ingerencji Rosji w wewnętrzne sprawy Rzeczpospolitej.
Stanisław August, z Bożej łaski król Polski, wielki książę litewski, pruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, kijowski, wołyński, podolski, podlaski, inflancki, smoleński, siewierski, żelichowski, Wszem ponoć i każdemu z osobna do wiadomości podajemy. Sejm ordynaryjny w pierwszy poniedziałek po świętym Michale, to jest dnia 6 miesiąca października tu w Warszawie w tym roku składany. Sejmikom zaś na województwach, ziemiach i powiatach dzień 18 miesiąca sierpnia naznaczony.
Dzieło kapitalne w ustroju Rzeczpospolitej.